Fitness duchowy.
Ćwiczenia z duchem, z duchem ćwiczenia.
Walczymy z wadą.
Twardego serca. Twardy jak kamień. Kamienne serce. Cyborg. Z takim sercem nie zrozumiemy inności. Nie dostosujemy naszych wymagań do możliwości innych. Nie będziemy zdolni do przebaczania, nawet nie zrozumiemy, dlaczego trzeba przebaczyć. Wszystko poddamy krytyce. Od razu zobaczymy w bliźnim tylko jego wady, choćbyśmy widzieli go po raz pierwszy. Właścicielowi twardego serca trudno nieść pomoc innym. Trudno nawet dostrzec potrzebę jakiejkolwiek pomocy. Zrozumienie wymaga zatrzymania się. Stop, człowieku. Stop! Dostrzeżenie spraw innych ludzi, głębsza nad nimi refleksja, przeniesienie części uwagi z siebie na innych. Skoro wszyscy na ogół spieszą się, mijają bez wzajemnego dostrzeżenia, wydają sądy bez zastanowienia się, wyrozumiałość staje się cnotą rzadką, zapomnianą. Cnotą, którą trzeba ożywić.
Duchowa forma pozwoli ci czynić dobrze.
Każdy, który staje do zapasów, wszystkiego sobie odmawia. Oni, aby zdobyć przemijającą nagrodę, my zaś nieprzemijającą.
Cnota jest trwałą dyspozycją do czynienia dobra. Zatem ćwiczmy dziś cnotę.
Wyrozumiałości. Wyrozumiałość brzmi podobnie jak zrozumienie. Rozumienie odnosi się jednak raczej do poznawania problemów teoretycznych. Wyrozumiałość do sposobu traktowania ludzi. Poznać można jakieś zagadnienie, książkę, sposób działania, mechanizmu. Poznanie problemów daje satysfakcję intelektualną, pobudza zainteresowanie, zwiększa wiedzę. Zrozumienie człowieka jest trudniejsze, bo wymaga spojrzenia wielowątkowego, ogarnięcia wielu sfer równocześnie. Wymaga wczuwania się w czyjś sposób myślenia, motyw postępowania, w doświadczenie życiowe, słabości, marzenia. Wszystko zrozumieć to wszystko przebaczyć. Być dla innych wyrozumiałym to nie to samo, co nie stawiać żadnych wymagań.
Być wyrozumiałym to rozumieć trudności przeżywane przy ich realizacji. Starać się spoglądać na sprawę nie tylko z własnego punktu widzenia, ale także z punktu widzenia innych. Ta sama rzecz wygląda inaczej, zależnie od punktu, z którego się na nią patrzy. Ten sam problem wygląda inaczej oglądany z góry, z boku i od spodu. Inaczej patrzy się na człowieka z wysokości osoby dorosłej, inaczej z dołu, z pozycji małego dziecka. Inaczej od progu, inaczej zza dyrektorskiego biurka. Inną sprawność mają dojrzałe, doświadczone ręce, a inną małe rączki dziecka, po raz pierwszy ściskające pióro czy łyżkę. Inaczej reaguje człowiek o żywym temperamencie, w lot chwytający sens sytuacji, inaczej człowiek powolny, choć może bardziej wnikliwy. Inna jest sytuacja osoby zdrowej, inna chorej, zmęczonej i wypoczętej, nadwrażliwej czy gruboskórnej. Kto pyta, nie błądzi. Stawiajmy więc pytania sami sobie. Dlaczego ten człowiek tak reaguje? Jak bym się zachował na jego miejscu? Może gdybym miał takie same przeżycia jak on, dawno bym siedział w więzieniu albo w szpitalu. Docenianie odmienności nie jest tylko przejściową modą naszych czasów, poprawnością polityczną. Wyrozumiałość to prawdziwa postawa otwartości na odmienność. Wyrozumiałość to więcej niż przejściowa moda. Wyrozumiałość jest stałą cechą prawdziwego chrześcijanina.
Zadbaj o formę.
Beze mnie nic nie możecie czynić. Nic a nic.